No to jest taki, no jest taki jakby akcja na internecie, jest taka platforma, no i tam jakby jest, że się robi projekty, no co ci mam powiedzieć, jak ci to mam wytłumaczyć?
Zosia śpi. Akcja. Próba druga. Zosia śpi, dłużej śpi. Akcja.
Zocha!
Zocha.
Wystarczy?
Powiedzcie, dziewczyny, jak bardzo teraz pracujemy. Nie, to się... No telefon! <laughs> Nie zepsuj.
Ja się stara.
No. Nie. No, Gosia, ty wiesz, jak klapsa używać? Tu ma, ma widać, ma tu być widać i ja mówię akcja.
Akcja! I wtedy robisz klaps. Jak się kogoś nie lubi, to się kasuje ze znajomych, zamiast po ludzku zepchnąć ze schodów. Sorry.
Jeszcze raz. Uważaj, Gosia, proszę.
Wow. Nagrywanie się nagrywa.
I mówisz co?
Kto spalił popcorn? Gosia spaliła popcorn!
Ja chcę powiedzieć, że moja mikrofalówka normalnie funkcjonuje. Nie, nie podobało mi się.
No to masz problem.
Okej. I teraz, i teraz każda z was robi dwa kroki do tyłu. Dobra, włącz kamerę. Hmm?
Musisz podejść do niej bliżej.
Ja się boję. Dobra.
Bum.
A podejście drugie. I teraz ja idę. I potem jak mówię cięcie, to to dajesz, okej?
No to idź!
Dobra. Idziemy. Start! Czekaj, stop! <laughs> Nie, czekaj, zostaw to. Zostaw.
Już trzydzieści minut, sekund tego leci.
Ale to jest dziwne.
Czemu? Fajne. Ja lubię się patrzeć ludziom w oczy.
Cięcie.